Będzie. Jest w oknie.
Utknęliśmy na górze Blackwood, a w okolicy grasuje psychopata!
No debil tam pracuje, no!
Potrzebujemy pomocy!
No idiota. Nie wiem, czemu tak robię.
Boże, on tu jest! Idzie do mnie!
Nie, to nie jest clown, to nie jest clown, nie zrobiliby tak. To jest jakiś nasz ziomek. To jest, to jest ten, ten mięśniak. Proszę. Tak musi się to zakończyć, błagam. Na pewno by nie zrobili klauna, clown by wszedł z kosą i zabił. Dzięki za sto bitsów, stary, nie wiem, czemu tak mam. To jest clown. No i co, my spadniemy?
Wow!
Ale syf.
O matko!
Co, on jedną linkę rozwalił i to spada?
O nie, nie!
No way. Trójkąt, dobra. A, i tak spadłem.
Kurwa mać! O! A nie! Proszę, nie!
Ona, ona weszła do jakiegoś pokoju wtedy, nie?
Ale to powalone.
O, powiedziane. No wejdź tam, no pierdziel te duchy, no.
To jest... To jest mega creepy.
<laughs> Mega creepy. Ratuj mnie, Chris. Oj. Dobra, to było straszne. Była tam.
Czekaj chwilę.
What the fuck?
Czy też to widziałeś?
A czy co widziałem?
No to, Chris, to!
Jak jest znowu to?
A, okej, dzięki Bambik. Oho.
Chodźmy.
Tak, zejdźmy do piwnicy. Big brain. Ja pierdzielę, no przecież... Gdzie ja jestem?
Wow, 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 to chyba jakieś jaja.
Ja pierdzielę, no ja nie wyrobię w tym.
Co tu się kurwa wyrabia? A!
Wow.
Jak po wywiadówce u mnie w chacie.
O kurde, ale się wystraszyłam.
Potrąciłaś to, nie?
Jakieś garnki latają.
Dobrze mówię.
Nie. Chyba nie, to, to znaczy nie wiem. Jezu, czemu to wszystko zrobiło się takie straszne? Same z siebie zapalają się świece. Tak. Proszę, Chris.
Ja pierdzielę.
Stój! Czekaj, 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 Chris, duch!
Co?
Nie widziałeś go?
Nie.
Nie, ten Chris to jest taki pijany.
Pogapiłeś się na telefon, parówo! Żartujesz sobie? Hashtag lato to mi pierdolony duch?
Paruwo!
Aż uspokój się, okej? Tu nie ma żadnego ducha. Niby czemu miałby być? Odbija ci przez to, co stało się z Joshem i...
Nie słuchasz mnie, tam był duch! Widziałam go, wyglądał jak Hanna, rozumiesz?
Że...
Jak Hanna! Czy, czy może jak Beth?
Bardzo przepraszam, co niby?
Wow!
No dawaj ogień, no!
Jak to się stało?
Dawaj rura w to!
Jacob, może tak sobie odbyć ze ściany.
Wszyscy mają zginąć, no. Ratuj sam, tylko ona się teraz liczy. Oho, tu jest ściana. Klucz! To jest sam, ona nam pomaga. Wiesz to, do, do kiermany chowaj, no.
O, klucz. O Boże!
O, uj.
Tam, patrz tam! Chyba nie powiesz, że tego nie widzisz.
Wow, to jest...
O!
To jest...
Też to widzisz?
No.
Nie wiem, ja, ja, ja tylko... <laughs> To jest jakieś wariactwo.
Chris, to pokazuje nam drogę.
No co jest pijany, no on tam pobiegł. Okej, dobra, żyjemy. Monka S. Pijani ludzie w tej grze grają.
Ki.
No przecież już to wcześniej mówiłem, przecież to nie ma zamka na klucz. Po co nam klucz? Przy... Gdzie ja jestem?
Pa, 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 patrz, Chris.
Czemu? Co?
Patrz coś przez okno.
Paweł, patrz.
Co i tam?
No lalkę widać.
Małe nieme?
Nie, jakąś scenę z lalkami i tak dalej.
O kur.
Ta?
O takiego czegoś to już się bał fest. Nie, teraz coś wyskoczy. Zamykam oczy. Dobra, nie.
Patrz, ten klucz.
Klucz.
Chyba pasuje, mówiłam ci, ten duch nam pomaga.
Pogers. A ten duch to nasz przyjaciel.
Zaraz, zaraz, chwila, moment, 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 moment. Co tu się dzieje?
Boże, przypomina.
Więcej niż przypomina, to my. Chowamy się przed Hana. To zeszły rok.
O uj.
Ale to jest takie dokładne, siedzę tam, gdzie siedziałam, ma tak samo.
No ktoś to ustawił. Kto też tam był.
Albo to, to coś, co nas obserwowało.
To jakiś youtuber jakby ustawione.
Może to jest jakieś ostrzeżenie. Ktoś to... Ktoś to tu zostawił, żeby sobie zrobić z nas jaja.
Nie, to musi być duch. Chce nam powiedzieć, że to ten psychol zabił Hanę i Beth.
Myślę, że to ten skurwiel próbuje nam zrobić wodę z mózgu.
Ale po co miałby to tu zostawić, Chris?
Monka Ice.
Chce nam przekazać, że nas wszystkich wykończy.
A, a, Boże!
Możesz!
No spierdzielać mi stąd, no! Oho, a jednak nie, coś mamy. R dwa co to? Pamiętnik.
To...
Hany.
to dziennik Hany. Co to było?
To stamtąd.
Oho. Dobra, idziemy. Ten duch, ten duch to jest jedna z tych klasek. Ona nie ma nam nic za złe, bo my byliśmy dla niej bardzo w porządku. My z niej nie żartowaliśmy, więc ona w teorii tej dwójce powinna pomagać, tak? A nie nas straszyć. Dobra, są drzwi otwarte. Rura. Się nic nie stanie złego. To może być tylko dobrze. Aaaa!
Cholera jasna.
O, Chris! Chris!
Tylko dobrze. Ja pierdzielę, ale gówno.
Nic, nic.
Ale przecież widziałeś go, Chris.
To był psychol raczej, no.
Ach. O, dzięki Bogu.
Ja pierdzielę, on tu jest.
Jednak dramatne. Chodź.
W sensie, gdzie on jest? Spierdzielaj, spierdzielaj. Spierdzielaj. No wyjdźcie, błagam, no!
On jest tutaj na wprost, nie mogę tam podejść. To nam otworzy drzwi?
Nie ogarniam. Po co ktoś miałby chłodzić to miejsce? Przecież to jest lodowa...
To on ma szansę go zabić, dobrze. Speedrun!
Czekaj. To są chyba...
Tak, to ciuchy sam. To jest...
Chore. To jest po prostu chore.
Ja pierdzielę, ale mnie ograli.
Pojmę.
Myślisz, że nadal tu jest?
Oby nie.
Czemu to w ogóle jest tutaj?
Pytanie za sto punktów.
Sam! Chris, ona jest martwa. O Jezu, Jezu.
Nie, nie jest. Nie jest martwa.
Skąd wiesz?
Wciąż oddycha.
Nie wiem, przed chwilą mówiła, to nie może być martwa.
No to co jest do diabła?
Chyba dostała coś na sen.
O, nie, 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 niedobrze, niedobrze.
Wy też dostaniecie, idioci, no!
Musimy ją stąd szybko zabrać.
Nie no, przecież. No wal, wal mu czymkolwiek. No bombę mu! Nie no, ci ludzie udają. Nie no, w ogóle zero podjęcia walki, zero woli życia. Masz, zabij mnie. Przyjdę do ciebie na dół na minus siedem, yy, podstawię ci się, nie będę się ruszać, nie będę się rozglądać, jak mam przed sobą trupa. Ja pierdzielę, to debile. Nie chcę współpracować z takimi ludźmi, nie giną.
O,
Kurwa, zabiję tego twarzowca.
Twarzowca jeszcze ci powiem.
co się dzieje?
To jest on. To ten koleś, który zabił Josha.
O Boże, nie! O Boże!
Ty zasrany morderco!
To gra?
O Boże!
Realia jak Fortnite. O kurde.
Boże!
A, nie!
Ashley, wyciągnę cię z tego! Nie dam ci umrzeć!
A!
A ja nie chcę na to patrzeć, to jest...
O kurwa.
Tak się... O, o mój Boże, nie!
Nie, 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 stop! No co ty robisz?
Nie, nie, Chris! Chris!
Nie, no ja nie chcę jej zabijać!
Chris! Stój! Nie, nie, Boże, nie!
Druga! O dobra, Jezu, to tak było w grze. Kogo, kogo?
O nie!
No chyba ją w sumie, bo on ma większe szanse na przeżycie. Ale to jest taki debil, on w ogóle nie myśli.
Nie! Nie! O mój Boże, nie! O mój Boże, nie!
A co jak nie zabije nikogo? Ja nie mogę zabić kogokolwiek.
Chris! Chris! Chris!
Co się stanie?
Stój! Nie, nie, Boże, nie!
A i w dwójkę zginą?
Zajebioza, no.
Nie widzisz tego? A? Nie czujesz, że starczy już tej chorobliwej masturbacji?
No i ten zgada z tym... Stopy. Stópki, a nie stopy.
O, Mike, jak dobrze, że mnie znalazłeś.
Już dobrze. Nic ci nie...
Mógłbyś, Mike?
O, a...
<laughs> Oho.
Tak.
Takie... A, że Matek Krejgas już napisał? Okej.
Okej, załatwione. No to załatwmy mordercę.
Święte słowa.
Obróć się, no ja niestety nie mam tutaj władzy. Let's go.
Co to było?
O, uj.
Nie, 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 nie! Odejdź!
No i oni teraz mogą strzelać.
O, Chris.
A nie mógł w głowę celować?
O, Chris, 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 Chris.
Co jest, kurwa?
Co, nie słyszałeś o ślepakach?
Aha.
No nie wierzę.
Ale big brain. Co? Ale jesteśmy w dupie, bo ja wybrałem, żeby on zginął.